Cześć kochanie.
Późno, późno przychodzisz.
Późno przyszłam? A skończyłeś już?
Wiesz co?
Przedstaw się, kim ty w ogóle jesteś. To ja może cię przedstawię. To jest Zbigniew, który płynął właśnie, jest legendą kajakowania na naszej rzece. <laughs> Zbigniew jest majsterkowiczem i on przerabia wany na kampery.
Przepraszam, jak to mnie kiedyś mój przyjaciel JK, pozdrawiam, określił. Tu padnie słowo niecenzuralne, to ty kurwa jesteś cieśla.
No, cieśla.
Jestem dyplomowanym stolarzem, ale robię milion rzeczy w życiu, więc to jest mój...
Ale zawodowo jest kierowcą autobusów. <laughs> Dlaczego? I to pojawia się pytanie, dlaczego Zbigniew jest kierowcą autobusów?
Poza tym czasem majsterkuję łazienki, kuchnię, mebelki, stolarkę robimy.
Tak, jest w trakcie przebranżowienia.
A najlepsze jest to, że wszystkie te rzeczy łączą się w jedno. Jak chcecie robić kiedykolwiek własną konwersję kampera, to musicie być wszystkim.
No właśnie, tak. Czyli kim to trzeba, jakie trzeba mieć umiejętności, żeby przerobić sobie samemu kampera na campervana?
Super cierpliwość i już większość osób odpada.
Tak, ale przede wszystkim takie umiejętności, które wymagają bardzo dużo doświadczenia i wiedzy, czyli trzeba być i elektrykiem.
Przede wszystkim tak, no tu elektryka to jest 12 V, bo oczywiście tutaj jest przetworniczka, 240 też się pojawia. Nie jest niezbędne, ale jednak lepiej mieć niż nie mieć.
Mhm.
To jest taka...
Czyli dzisiaj tak majsterkujesz z elektryką, tak?
Znaczy, to jest ogólnie samochód sąsiada, w zasadzie to jego dziewczyny, kupiła go zanim się poznali i to jest totalnie taka, powiedzmy, homemade konwersja.
Tak wygląda. To jest taka mini camper.
No ktoś po prostu obił to boazerią.
Tak, widać, że ktoś robił taką, tak po taniości, użył takiej słabej jakości materiałów. Tak to wygląda.
W zasadzie nie ma to autoizolacji, bo jak stoimy teraz na słoneczku, no dobrze, że zaszło, no tu jest taka lampa, że nie idzie wytrzymać.
Mhm.
Tutaj jest kontroler, charger controller.
Ja może przybliżę.
Tam pokazuje temperaturę, to dochodzi do 40 stopni.
Mhm.
No niby są firanki.
Czyli nie ma tu w ogóle, nie ma termiki.
Jest niewystarczająca. Być może tam jest już takie minimum, ale to jest po prostu za mało.
Mhm. Czyli w takie upały, które nam ostatnio towarzyszyły przez ostatnie 3 dni, to nie dałoby się tu wytrzymać, a szczególnie mając jakieś zwierzę, które często trzeba zostawić.
To nie, to się robi akwarium. To się robi akwarium. No. I jest to najmniejsze auto, jakie można zrobić konwersję. Oczywiście ludzie robią też w samochodach osobowych, bo no, życie zmusza.
Nie, no chyba Berlingo byłoby najmniejszym, ale...
Ale mówimy o vanach.
Bo w Berlingo też robią takie mini kampery na jednoosobowe, nie?
To jest typowy van. To jest typowy van. Największy błąd, tak, największy błąd, jaki to był zrobiony, ktoś sobie obił wszystko boazerią, tu nawet kafelki założył, to jest w ogóle absurd,
Sąsiadka ma akurat. Tak, są kafelki, które są ciężkie i to jest bardzo niepraktyczne. Może fajnie wygląda i łatwo wytrzeć.
bo robiąc konwersję, to uciekamy maksymalnie z wagą. No tutaj kafelki no nie są najlżejsze, Ktoś był tyle sprytny, że zrobił to na silikonie, więc nie odpadnie to, bo na zwykłym kleju by to odpadło.
A kafelki niestety są... Mhm.
Ale no nie, to jak ktoś już naprawdę chce mieć jakieś coś, to ładne plastikowe panele można założyć.
I są takie przypominające prawdziwe kafelki, więc tak na pierwszy rzut oka nie widać różnicy, nie?
Milusie domowo. Ale tu jest problem taki, że nawet stolarka, no boazeria jest boazeria, czy najtaniej to można pewnie taniej jeszcze.
Mhm.
Natomiast ta osoba nie miała pojęcia o stolarce za grosz.
No właśnie, może powiedzmy, jakie umiejętności, najpierw zacznijmy może od tego, jakie umiejętności trzeba posiadać, żeby sobie samemu przerobić. Czyli przede wszystkim to jest i elektryka, i hydraulika, i ciesiarstwo, które ty masz ogromne doświadczenie z tym.
Do tego jeszcze, bo to nie jest moje auto,
I jeszcze tapicerka, nie?
i tapicerka.
Także to są co najmniej 4 umiejętności takie dość zaawansowane.
Pójdziemy do mojego auta w następnym filmiku, to zobaczycie, jak to wygląda. Robiłem sobie sam, ale nie byłem mądrzejszy od radia. Jest mnóstwo kanałów na YouTubie. Ja akurat jesteśmy tutaj w Anglii, więc śledzę sobie angielskie strony. I jest paru gości, którzy krok po kroku pokazują, jak nie wymyślać koła na nowo, bo to po prostu nie działa. Są pewne rzeczy, które są już sprawdzone. Jeżeli ktoś myśli, że zrobi lepiej, no to powodzenia.
Może pokaż, co do tej pory tutaj zrobiłeś.
Znaczy, co tutaj było w ogóle nie tak? Te światełka tutaj, w ogóle cała elektryka, no mam zdjęcia, to może później przy montażu filmiku zrobimy, bo my tu jedziemy wszystko na jeden strzał.
Mhm.
Cała elektryka tego auta była zrobiona z jednej, jedynej baterii, akumulatora samochodu, więc podłączając do niego, była taka malutka przetworniczka,
Było po prostu na normalny prąd taki domowy, czy 240 W, tak?
najmniejsza jaką chyba można kupić przetworniczka, no po prostu dramat.
Taka.
To nawet nie jest pure sine, czyli tutaj prąd, no
Mhm. I dlaczego takie rozwiązanie się nie sprawdza? Jest niebezpieczne, tak? I dużo prądu ciągnie.
przede wszystkim to delikatnie, no źle działa z tym delikatne urządzenia. To nie daje nam super sinusoidy, jeżeli chodzi o prąd. Zwykła, nawet taka bardzo prosta, to jest V1 przetworniczka.
Mhm. To jest też jedna z tańszych, ale już taka, która przerabia prąd na jaki...
Tak. Ma 1502, daje stabilny prąd, nawet
A jaki to jest wtedy prąd? Bo to nie jest taki jak prąd dla laika, tak jak dla mnie powiedz.
to jest,
Jaki to jest prąd ona daje? Nie taki jak w domu na 240.
daje,
Aha, daje, czyli normalnie można urządzenia jak suszarka do włosów tutaj i czajnik elektryczny podłączyć, tak?
tak. Daje 240 V, ale do tego typu urządzeń nie podłączamy nic, co ma grzałkę. Czyli
Bo są zbyt wymagające, tak?
nie dajemy czajników bezprzewodowych, suszarek, ogrzewaczy i tak dalej, bo są to urządzenia wysokowatowe i to ma tylko 1500 W, no w piku ma 3000, to jest zwykła, najprostsza na tranzystorach przetwornictwa.
A dlaczego? Czy mogłaby sobie nie uciągnąć tych urządzeń, tak?
Nie uciągnie, ona się wyłączy, ona się zacznie grzać i się wyłączy.
Ona jest podłączona do jednej takiej baterii ekstra, która jest tutaj dodatkowo zamontowana, tak?
Tak. Poprzednia instalacja była zrobiona...
Pokaż tą baterię, możemy ją zobaczyć.
Poczekaj, Jaka, poczekaj. Poprzednia instalacja była zrobiona z akumulatora samochodowego właśnie przez to i wszystkie światełka tutaj, bo to jest to światełka zrobione, to jest I do prądu, i to wszystko, słuchajcie, było podłączone do przedłużacza domowego z 240 na 24 V, na 12 V, w zależności jakie, bo jak ktoś ma mocniejsze LEDy, to jest instalacja 24 V.
Tutaj było tak między siedzeniami. Mhm. O. Takie fajne światełka tutaj są na podłodze. Takiego. Mhm.
To wszystko było podłączone do jednego przedłużacza domowego, zrobionego na najtańszej, najprostszej przetwornicy.
Mhm.
Dramat. Tutaj światełka są założone takie typowe domowe, być może kuchenne spotlighty. One pracowały na 12, 24 V.
Mhm.
I to wszystko było, nawet nie było zrobione, żeby polutowane czy poskręcane, że po prostu ktoś wziął dwa kabelki do kupy, poskręcał i no dramat.
Tu są takie trzy. Czyli było to bardzo niebezpieczne, groziło pożarem.
To, czy się spali, to nie wiem, ale no nie, tak się nie robi. Więc zostało to poprzerabiane wszystko. To jest taka mała przetworniczka, która właśnie do tego światełka tutaj, które pracuje na 24 V, ona z 12 na 24 V podbija. One zużywają mało, to są, mają tam, nie wiem, 3-4 W żaróweczki.
Bo to są LEDówki. Mhm.
Tak, 3-4 W, to ma 240 W, więc nawet się nie grzeje, bo to raptem 3 światełka. Tutaj akurat są na dole światełka 12 V, więc one są bezpośrednio do panelu podłączone.
Mhm.
I tak to mniej więcej wygląda. Natomiast to pudełko tu wygląda strasznie, ale z uwagi na to, że to auto zostało obite boazerią i kolega, któremu to robię, nie chce z tym autem robić nic ponad to, żeby dało się to auto jako tako sprzedać.
Mhm.
Bo należałoby tak naprawdę wszystko to tutaj zerwać.
Tak.
Jakość tej stolarki tutaj jest po prostu dramat. Ktoś, kto tutaj robił, no słuchajcie, to, że umiesz uciąć deskę, wbić gwoździa, tudzież wkręcić śrubkę, nie robi z ciebie stolarza. To tak nie działa. I to właśnie cała ta stolarka tu.
Ale z drugiej strony też od czegoś trzeba zacząć, tylko trzeba to robić z rozsądkiem, żeby to nie groziło pożarem, tak?
Tak, warto porozmawiać z kimś, jeżeli robił elektrykę samochodową, taką 12 V kamperową, pogadajcie z nim, obejrzyjcie filmiki.
I nie było niebezpieczne.
Stolarka, no niby proste, ale nie. To słuchajcie, z jakiegoś powodu też...
Tak, bo to są takie dwie skrzynki, które są tak w kształcie litery L i na to po prostu się nakłada takie gąbki, tak? Czyli jest miejsce na schowki, gdzie no, bardzo ważne są na małej przestrzeni.
Natomiast to wszystko tutaj woła o pomstę do nieba.
Mhm.
Nie można tu mówić o żadnej jakości, o niczym. Ja to postarałem się to jakoś do kupy doprowadzić, ale to jest pudrowanie trupa, tak troszeczkę. No tutaj deski po prostu popękały, bo ktoś kręcał wąskie listewki, pokręcał grube, się popękały.
Mhm. Czy tu coś jeszcze z tym też robiłeś? Nowe zawiasy, czy coś dawałeś?
Nie, tutaj były tylko poklejone listewki są, trzeba było to wszystko porozkręcać, porozwiercać.
Nie, to zostawiłeś tak, jak było. Mhm. Mhm. Mhm.
I tak samo problem, jak mamy z drugiej strony zlewik, on jest elektryczny, mikroswitche i światełko to trzeba, no trzeba było go w ogóle wstawić.
Mhm. Co tu robiłeś przy tym zlewiku? Aha, czyli w ogóle nie było go, tak?
Nie było zlewu, nie było światełka i z uwagi na to, że instalację, elektrykę, wszystko robi się najpierw, to ja musiałem te, tutaj są puszczone kabelki, no bo to wszystko gdzieś upychać, chować i no dramat.
Światełko. No właśnie.
Czyli wstawiłeś tutaj ten zlew, tak?
Tak. I to wszystko zajmuje kilka razy więcej czasu, niż by się to robiło, zaplanując, co chcemy zrobić.
I kranik ten wymieniłeś. No i tu jeszcze tą okleinę, którą nie chcemy się nią chwalić, ale to na życzenie klienta, czyli klient sobie wymyślił, że chciał okleić deskę.
Tak. No, tak to wygląda pod spodem. Wszystko to jest robione na Słowo Boże. Staramy się to coś z tego zrobić, żeby no gość nie chce kosztów, ale no niestety robienie czasowo tego wszystkiego na to, co jest w tej chwili, to jest dramat. Tak wygląda instalacja.
Często jest tak, że lepiej po prostu sprzedać i kupić i zrobić od zera, niż zburzyć i poprawiać po kimś, kto zrobił taki po prostu manianę, tak?
Tak.
Kicz taki straszny.
Tak. Zajmuje to 3 razy więcej czasu, przy tym, że możemy zapomnieć o tym, że będzie to ładnie wyglądało, że będzie to dobrze zrobione, w sensie ładnie. Bo jakby tu nic nie spłonie, natomiast chowanie kabelek, robienie tego na gotowym wanie, no tu akurat to mi sfoderowałem i też ona się zresztą ledwo na Słowo Boże trzymała, ale no tak się nie robi.
Co jeszcze zrobiłeś? Zdaje się, że jak taki panel słoneczny tutaj zainstalowałeś na dachu.
No jest oczywiście jest panel.
Oczywiście też jest po taniości. To jest taki panel, który przypomina taką płytę bardzo cienką.
To jest panel typu flex.
Może pokażemy.
Bardzo fajny, jak mamy niskie auto. Jeszcze nie są poprzyczepiane kabelki. Jak jest niskie auto, to jego nie widać. Jest przyklejony na kleju Sikaflex. Też nie eksperymentujcie, trzymacie się tego, co wszyscy używają do wstawiania różnych rzeczy do kamperów, czyli jakieś tam klapki od wody, elektryki. Nie eksperymentujcie, nie warto. Ostatnia rzecz, jaką chcecie zobaczyć, to latający w tylnym lusterku panel albo okno dachowe, które odlatuje, bo ktoś chciał przysępić i sobie założył to na jakimś tam kleju do używania raczej wewnątrz, czy w ogóle do okien gdzieś tam, ale to mówię, nie eksperymentujcie, nie warto.
Naklej. A czy powiedz, czy jest tu coś takiego, jakieś rozwiązanie, które Ci się podoba? Coś, czy można by się zainspirować? Pomimo tego, że większość rzeczy nam się tu nie podoba. Czy jest tu jakieś takie rozwiązanie?
Znaczy, ogólnie pomysł jest niezły, natomiast problemem jest brak jakości wykonania, żadne. Amatorka tak, ale zero.
Czyli po prostu ktoś, kto nie miał umiejętności.
Zero umiejętności. To jest, mówię, dramat.
Mhm.
Ktoś chciał, gdzieś coś zobaczył, coś tego, ale tu trzeba podrążyć temat, bo wierzcie mi, 12 V przy dużym amperażu to od tak cyk i auto płonie. I tylko uciekać. Już go nie zgasić. Jak się zaczną te kabelki, tutaj są takie dość, może o takie wezmę, pokażę, te grube kable.
Mhm.
Jak ktoś zacznie robić sami, zamiast w miejscach, gdzie rzeczywiście jest duże przeciążenie na cienkie kable i one są gdzieś tam schowane, to po prostu wygląda jak łuk elektryczny z kilku tysięcy volt, puf i płoniemy.
Więc no tutaj niestety instalacja została wymuszona w ten sposób, nie jest to ładnie, ale nie ma się w tym aucie po prostu gdzie tego zainstalować. Tutaj będzie jeszcze oczywiście założona szybka z pleksy, żeby było widać, że wszystko działa. Kabelki będą jeszcze pospinane ze sobą, żeby to tak nie było luźne. Ale no po prostu brak totalnie zaplanowania, co chcemy zrobić z tym samochodem. Ktoś hura obił deskami, zrobił na sztukę instalację. No i co? No i
Czyli no ogólnie wniosek z tego taki, że no, zanim ktoś się weźmie za robienie tak vana na kampera, to no, trzeba mieć trochę doświadczenia i trzeba to dobrze z głową rozplanować, bo jak już coś się zainstaluje, a później się okaże, że nie ma miejsca na inne rzeczy, albo no po prostu trzeba je zainstalować w miejscach, które już nie są do tego, no to niestety trzeba to zburzyć i na nowo.
szukać, czytać, patrzeć, oglądać. No to leżymy.
Także
Przerabianie jest po prostu, jest czasochłonne i tak naprawdę gdyby tutaj zacząć zrywać po kolei, to wszystko odpadnie. To jest zrobione po prostu dramatyczne.
Tak, to wszystko by trzeba od zera zrobić.
No to robi osoba, która mówię, no ucięcie deski nie czyni z siebie stolarza.
Także ostrzegamy przed tym, żeby tak,
Idź na rympał. Po prostu jakoś to będzie. No słuchajcie, wasze pieniądze i koniec końców wasze zdrowie.
bo to szkoda pieniędzy, prawda? No i też jest bywanie. Dobrze, to dziękujemy może na razie za ten...
Będzie więcej kontentu.
I za chwilkę zrobimy nagranie z naszego campervana. Tu Zbigniew zademonstruje, jak to wygląda u nas.
Będzie zabawnie, ale już bardziej przemyślane.
Ale też jest to pierwszy nasz campervan, więc też nabieraliśmy doświadczenia.
I pokażę wam, jak uniknąć błędów, albo inaczej, jak robić pewne rzeczy, będąc przygotowanym do robienia kroków wstecz bez niszczenia wszystkiego innego.
O właśnie, jak właśnie jakoś obejść to, że jak już coś się zainstalowało i nie do końca to jest super rozwiązanie.
Tak. Jak można modułowo zrobić vana, którego można bardzo łatwo usprawniać, zmieniać, poprawiać, bo mówię, nie zjedliśmy rozumu, są pewne rzeczy, które się zmieniają, które można bardzo łatwo sobie upgrade'ować, bo ja vana robię długo, bo moje auto służy do, też przy okazji, jak czasem robię gdzieś kuchnię, łazienki, z motorkami też tudzież robię, przewożę, kupuję, sprzedaję czasem.
Mhm. Czyli ty jesteś wielozadaniowy, jesteś multitasking.
Moje auto służy do różnych rzeczy, więc zobaczycie, jak wygląda multitasking van, który można cały czas go przerabiać w nieskończoność. Nie niszcząc przy okazji rzeczy, które były zrobione.
Modyfikować, tak. Super. Także dziękujemy i zapraszamy na kolejny filmik.
Dziękujemy, cześć.
Cześć!